Regionalna konferencja drugiej edycji konkursu NAUKOLATEK – Nastoletni Naukowiec w ramach projektu Politechniczna Sieć Via Carpatia. dwadzieścia cztery zespoły młodych naukowców ze szkół ponadpodstawowych zaprezentują swoje różnorodne pomysły, projekty, idee na rozwiązania techniczne. Są one bardzo zróżnicowane, także komisja będzie miała pełne ręce roboty, ponieważ z tych dwudziestu czterech świetnych projektów trzeba wybrać pięć najlepszych, które wezmą udział w tych eliminacjach międzywojewódzkich.
Konkurs NAUKOLATEK to jest okazja, abyśmy mogli młodych ludzi zachęcić do uprawiania nauki. Oni oczywiście dopiero rozpoczynają, ale chodzi o to, żeby spróbowali, żeby zobaczyli, czy to ich rzeczywiście interesuje, czy mogą te swoje młodzieńcze pasje przekuć w coś bardziej poważnego. I projekty, które przygotowują, są bardzo różnorodne. Młodzi ludzie interesują się zarówno ekologią, jak i informatyką. Mamy bardzo interesujące projekty dotyczące sztucznej inteligencji. Także mam nadzieję, że dzięki tym początkowym, można powiedzieć, próbom zachęceni zostaną do tego, żeby spróbować tego na poważnie, żeby podjąć naukę na naszych uczelniach, a potem być może zostać naszymi kolegami i pracować razem z nami właśnie tutaj na Politechnice.